Cześć, witajcie na kanale Informatyk-IT, z tej strony Krystian i dziś film będzie, jak uruchomić Hirensa Boot CD na swoich komputerkach z pendrive'a. Nieraz na kanale widzieliście, jak naprawiam właśnie komputerki dzięki narzędziu Hiren's Boot CD i dzisiaj pokażę, jak go wypalić na pendrive'ie i korzystać z niego na co dzień, tak aby sobie poradzić w niektórych problemach komputerowych, więc nie przedłużam i zapraszam Cię do filmu. No i tak, aby oczywiście naszego Hirensa wypalić na pendrive'ie, to potrzebujemy pendrive'a, więc tutaj pendrive'y i wybieramy sobie pendrive'a i pendrive'a zamieszczamy w porcie komputera. Będzie to oczywiście mój kombajn, więc zamieszczam pendrive do portu USB komputera w ten oto sposób. Jak widzimy, bootuje się i przechodzimy do kombajna. No i okej, znajdujemy się przy moim głównym komputerze. Jak widzicie, obraz ISO narzędzia Hiren's Boot CD już mam pobrany, ale oczywiście Wam to pokażę, więc wchodzicie na hirensbootcd.org, zakładka Downloads i tutaj zjeżdżacie na dół i tutaj pobieracie najnowszą wersję narzędzia Hiren's Boot CD w ISO. Następnie kolejna strona Rufus, to narzędzie też potrzebujemy do wypalenia tego naszego pliku ISO i pobieracie najnowszą wersję. Gdy to macie, to uruchamiamy Rufusa. Jest nasz Rufusik i to, co widzicie, on od razu wykrywa Wam pendrive'a, który jest zamieszczony w komputerze. Następnie klikamy wybierz, wskazujemy pliczek z naszym obrazem ISO, schemat partycji do nowych komputerów, zostawiamy GPT, jeżeli macie starsze komputerki i jeszcze na przykład właśnie w schemacie partycji MBR, no to to robicie. Nazwę woluminu możecie sobie zmienić na jaką chcecie. Ja zostawiam Hiren's Boot CD, klikam Start. Mamy ostrzeżenie, że wszystko to, co macie na pendrive'ie, jeżeli jakieś tam ważne pliki mieliście, to zostaną usunięte, więc o tym pamiętajcie. Klikamy OK i zaczyna się wypalanie pliku ISO z Hiren'sem Boot CD na naszym pendrive'ie. Również to można zrobić, pamiętajcie, za pomocą Ventoya. Wtedy pokazywałem film dzień wcześniej, to był 25 grudnia, tam sobie możecie cofnąć, czy dzień wcześniej, jak przygotować Ventoya na takim pendrive'ie i wtedy tylko pobieracie sobie Hirensa Boot CD ze strony i kopiujecie go do Ventoya, ale to już Was odwołuję do tamtego filmu, jeżeli byście tak sobie chcieli to wykonać. Jak widzicie, Hiren's zakończył swoją pracę, więc klikamy zamknij i możemy wyjąć naszego pendrive'a z uszykowanym Hirensem. Od razu przechodzę do drugiego komputera, zamieszczam pendrive'a i uruchamiam kompa. On się uruchamia.
I na klawiaturze wciskam F11, to wywoła boot menu, wskazuję na liście pendrive'a i widzicie, ładowane są pliki, pendrive się bootuje i ładuje nam się Hiren's Boot CD. No i jak widzicie, jest już uruchomiony Hiren's Boot CD, fajne narzędzie w rękach informatyka i macie tutaj mnóstwo ciekawych programów do naprawy swoich komputerków. Ja już o Hirensie dużo mówiłem, jest filmów na kanale, więc tak to wygląda. Już teraz wiecie, jak Hirensa uruchomić sobie z pendrive'a, więc jeżeli ten materiał Ci się podobał, to oczywiście zostaw łapkę, zostaw suba i widzimy się oczywiście z kolejnymi filmami na Informatyk IT. Ja nie przedłużam. Do kolejnych poradników. Życzę Wam wesołych świąt, bo mamy dzisiaj drugi dzień świąt, więc święta się powoli kończą. Jeszcze raz Wam złożę życzenia wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia w gronie te swoje święta rodzinnym spędźcie i do następnych poradników na Informatyk IT. Ja nie przedłużam. Cześć!